Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać lęgi sztuczne. Kolejne, dlatego że wykluły się kochiny. Na razie są jeszcze tutaj w inkubatorze, bo są jeszcze za małe. Jest, są trzy sztuki, tak jak zostało z tych jaj. Wykluły się w czwartek, dopiero w środę się zaczęły kluć. Kluły się w środę. Miały się kluć w wtorek, no a na czwartek już były wszystkie trzy. Dlatego, że się kluły w środę, dlatego że w poniedziałek i wtorek nie było ca- w poniedziałek nie było cały, od pierwszej w nocy nie było prądu, nie miałem. Cały dzień prawie siedziałem bez tego, bez prądu było, nie było. Potem już no, wieczorem był, potem w następnym dniu nie było godziny prądu, ale wykluły się. Jest czarny, taki szarawy i żółty z czarnym paskiem na głowie, na plecach tutaj. I tak wygląda. On jeszcze nie wyschnął. Mają owłosione łapcie, opierzone. No, jeszcze muszą dojść do siebie. No i mam nadzieję, że się wychowią. Są, zostało, wykluło się trzy jajek. Myślałem, że dwa, bo jed, jedno myślałem, że nie żyje. Pisklak zdech, a wykluł się z niego taki pisklak najzdrowszy. No, i teraz czekam. Zobaczę. Na razie do tych nie da się dołączyć, ale może się jakoś potem się zaczną chodzić, to może dojdą do tych do leghornów. No, no i to już na tyle w tym odcinku. Mam zamówione jeszcze piętnaście jaj silek. Na tym tygodniu rozpocznę inkubację. Muszę wyczyścić inkubator. No. Więc widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli filmik się spodobał, zostawcie subskrypcję na moim kanale i lajka pod tym filmikiem. Do zobaczenia. Cześć.